Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, a dzisiaj jesteśmy na F S siedemnaście na modach, czyli serii oczywiście, która była jako pierwsza z nagranych z, na modach z serii moich z siedemnaście. Dobra, nieważne, dzisiaj będziemy sobie e, przewracać siano, jedziemy sobie z grabarką. Kupiłem sobie, jak widzicie, Massey Fergusona dwieście pięćdziesiąt pięć, dlatego że przydał się jeszcze jeden ciągnik w gospodarstwie, a to właśnie tego wymaga sytuacja, że czemu nie? Ze trzy ciągniki to nie mało. Będzie też dobrze, a Fergusonik nawet fajny, bo ona ma kabinę naglaka. No to będzie nawet przydatny, jak tu widać. Porobiony trochę tam po ten, w którychś miejscach tutaj. A Massey Ferguson oczywiście. Proszę bardzo. Zajebisty sprzęcik nawet. On był w modpacku. On był z modpacku chyba od... Z modpacku od polskiej trzydziestki. Coś takiego. A oczywiście Ferguson jest od Mafia Graba, Grabina. Dobra, więc dzisiaj sobie pojedziemy nim. Tutaj proszę bardzo. Drzwi otwierane. O! O! To jest dobre. Pompa paliwa. Z N. O, tur może mieć bez tura. Ty to zajebiście. Dobra. Wsiad... Albo nie, czekać, animacji może wezmę. Zobaczę. Już chyba nie zobaczę, szkoda. No, nawet zajebiście. Jak już to sobie może... Nie, drzwi nie. Czekaj. Szyba, szyba. Tylna szyba, prawie halogeny. Na ósemce dach. To lecimy. Kurde, coś się tu mnie przywiózł. Wiatraczek nawet jest.
Nie, no, nawet fajnie wygląda ten M F. <clears throat> Już trochę miałem dzisiaj nagrać, ale jakoś se z-, graliśmy sobie z Pawełkiem, zapomniałem nawet nagrać. Jeszcze do fryzjera dzisiaj poszłem też. Później pojechałem sobie do babci, także wiecie jak jest, więc postanowiłem sobie teraz nagrać. Także obejrzyjcie sobie na spokojnie. Mikrofon sobie przestawiłem, no zajebiście. A ten się będzie mnie wpierdzielać. O, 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 widzieliście, widzieliście? No.
Jak już to będziemy se o tak jechać. Najlepiej. Ja inaczej zgrabiałem, znaczy przewracałem inaczej, ale teraz już się wiem, że to tak to się robi. Czasami też wraca, do, czasami też do wraca, czasami tak, że zgrabiam sobie inaczej, ale to tylko tak z przyzwyczajenia, bo ja myślałem, że się grabi w drugą stronę, a to jak tak się grabi, to nawet też coś idzie. Tylko ja z tamtej strony wywołałem, bo jakoś ciągnik się trzymał tamtej strony. No. No tak bywa, no ale co zrobisz? Więc teraz obydwie otworzę sobie i jeżdżę. Więc koło podniosę, bo nie chcę, żeby poza te ten, bo nie chcę tak przejeżdżać akurat za bardzo. Dobra, lecimy sobie. To tak powoli będzie się jechać, to nawet dobrze jest.
No nawet fajnie się robi. Tylko trzeba zawsze wyczuwać moment, kiedy to trzeba skręcić. Bo tak to wiadomo, to za bardzo ten to jak, jak przed chwilą było, a tak to, to się dobrze skręcało. Mnie wujek mówił, że zawsze trzeba łapać każdy tutaj pokos, żeby nic nie zostawiać. Żeby to wszystko było przytrząśnięte, no. A ja jego rad tam słucham. Znaczy tam słucham go. Ja wiem, że on dobrze mówi. Dobra. Trochę tak trochę męczące, jak to się trzeba wychodzić, to ten, ale... No takie wymyślili grabarko przewracarki, ale szczerze powiem, żebym nawet chciał jeszcze taką obrabiać sobie. No to nawet taka fajna, taka stara. Mi się spodobały akurat, no i... I, czas, i dlatego ja tutaj w F S siedemnaście nimi obrabiam, jak i w dziewiętnastce, bo są. Ja dlatego je biorę, bo też chcę się uczyć robić, żeby w prawdziwym życiu było łatwo. A dzisiaj sobie tą grabareczkę wziąłem, bo akurat... Akurat to jest wielkie pole, więc przewracareczką moją nic ta, tak nie za bardzo zdziałam. Jeśli ktoś lu-, lubi taką grabarkę przewracarką yy, robić, to może nawet, nawet mi napisać w komentarzach. Ja oczywiście Strzelę serduszko nawet. Możecie napisać nawet hashtag grabareczka, to wam też przypnę serduszko. Bo to dzisiejszy hashtag tego odcinka. Oj, coś tak czuję, że nie za bardzo tutaj ogląda mnie moja widownia. Mało widzów mnie tutaj ogląda najgorzej, a przydałoby się, że trochę więcej by się ogl- żeby oglądało, bo jak szczerze powiem, że potrzebuję oglądalności, żeby cztery, cztery tysiące było oglądalności, tak, a jest tysiąc coś. No. Wczesne lato. To, to drugi pokos trzeba obrabiać. Póki jeszcze jest, trzeba robić, bo żeby zwierzętom nie brakowało. No to tak szczerze powiem, że może z trochę, belich, z trochę belek będzie zrobionych.
Hmm. Tu sobie zostawię. Zostawię sobie tutaj tą grabareczkę i se przyjadę tego następnego dnia. Wezmę sobie, będę przegrabiać, bo na razie niech to schnie. To jest najważniejsze, żeby schło. No taka praca tym to nawet fajna jest. Powiem wam szczerze, że na tym mod seasonie się fajnie gra. Bardzo wam polecam go. Jeżeli ktoś chce oczywiście grać na takich polskich właśnie porach roków, to ja ten mod season właśnie ma te polskie pory roku. To będziemy musieli już jechać. Jak będziemy już zgrabiać, to wtedy przyjedziemy. Na razie wracamy. Ciekawe, czy to dwuosobowy ciągnik jest. Bo, bo mam takiego Ursusa trzydzieści pięć dwanaście i on jest właśnie dwuosobowy. No, także chyba na jednym odcinku miałem po sąsiedzku go, to chyba tam sobie wyśledzicie gdzieś na pewno. Hmm, może dam kartę, ale zobaczę.
Powiem wam widzowie szczerze, że stwierdzam taki fakt, że życie jest takie trochę za bardzo nudne, bo po prostu nie jest fajnie, dlatego że se pożyjesz, pożyjesz, pójdziesz do szkoły, a tam w szkole najgorzej, a i tak później młodość przemija. Po prostu że za krótko, że młodym można być aż do trzydziestu dziewięciu, coś takiego, bo jak już czterdzieści to stary, stary, jak już jesteś, to też nie jest dobrze. Ludzie na to narzekają, po prostu nie warte jest takie coś. Bo to z czego tu przyjemność? I później umrzesz to. Takie o jest życie. Powiedziałbym szczerze, że nie, nie za bardzo. Fajne. Kurde, kierunkowskazy tu nie działają. F dwanaście. A, no tak, tu owijarka jest.
I tu sobie będzie Ferguson stał. Najwyżej tą Sipmę tutaj sobie przestawię. No. I trzeba będzie remont przyczepy D czterdzieści pięć zrobić. Jeżeli zdobijecie trzydzieści łapeczek w górę, to ona będzie zrobiona. Będzie remoncik, a tak to na razie niech se stoi. No. Zobaczmy, na, zobaczmy ile obornika jest, bo jestem ciekawy. Tak powiem wam, że bardzo lubię te rozrzutniki o Czarna Białostocka, dlatego, że one bardzo dobrze są dopracowane i nie chcę na innych grać. Te są bardzo świetnie zrobione. Więc dlatego na każdej serii będą może one. Bo akurat tylko takie mamy z Pawlakiem. No na multiplayera jak ten, to z Agrosiem Pawlakiem takie mamy. Agrosik będzie tylko na paru seriach na pewno, bo on ma takie coś, że modów nie może niektórych pobrać. Więc inne serie już będą bez niego, tylko te co już doprowadzimy, to będą jeszcze z nim. Może zobaczymy, jeszcze kiedyś może będą na pewno. Także to myślę, że to byłoby tyle w tym odcinku. Także na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa.